Jestem graczem, w dodatku trochę nudnym, bo mając wybór zawsze gram tą dobrą postacią. Wybieram paladynów, szlachetnych rycerzy, protagonistów o złotym sercu, którymi mogę kierować w oparciu o mój prawdziwy, osobisty kodeks moralny. Nie oszukuję innych postaci, graczy, nie okradam sprzedawców, robię wszystkie poboczne misje, pomagam wszystkim napotkanym N P C-om, a z dostępnych opcji dialogowych wybieram najczęściej te, które spinają się z moim prawdziwym światopoglądem i prawdziwymi wartościami. Nie jestem więc graczem, który testuje granice zastanego świata. Najczęściej dostosowuję się do narzuconych ram i praw obowiązujących w danej grze. Gram tak, jakby w fikcyjnym świecie wciąż obowiązywały te same prawa, co w świecie rzeczywistym, a wybory, których dokonuje sterowana przeze mnie na ekranie postać, były moimi własnymi, prawdziwymi wyborami dokonywanymi w realnym świecie. Mój dobry znajomy polecił mi niedawno The Ascent, grę osadzoną w cyberpunkowym świecie i estetyce. Mamy zatem globalne korporacje, augmentację ludzkiej biologii, transhumanizm, A I, mnóstwo neonów i padający ciągle deszcz. I w trakcie grania zaczął mnie gryźć pewien problem. Świat cyberpunka to świat przeludnionych technomiast, nie inaczej jest więc na ulicach tej cyfrowej metropolii, gdzie przewalają się tłumy cyfrowych ludzi prowadzących własne cyfrowe życia, mających cyfrowe problemy, radości, cyfrową codzienność. Powoduje to, że mój cyfrowy heros boje z cyfrowymi przeciwnikami toczy w tłumie tych postronnych, cyfrowych, niewinnych postaci. A to z kolei sprawia, że na ekranie w wyniku moich działań giną przypadkowi, cyfrowi, nierealni przechodnie, którzy dzięki algorytmom silnika gry znaleźli się akurat w tym samym miejscu i czasie, co sterowana przeze mnie postać. Przyznam, że zaczęło to wywoływać we mnie rodzaj swoistego moralnego kaca i zacząłem zastanawiać się, czy jestem w stanie przejść poszczególne etapy tej gry, nie zabijając ani jednego z tych cyfrowych cywili. W którymś momencie przestała to być dla mnie tylko garść pikseli na ekranie, a stało się wyobrażeniem kogoś, kto po prostu miał pecha znaleźć się w złym miejscu i w złym czasie. Do scenerii tej gry włożyłem bowiem myśl o sobie, w niedalekiej być może przyszłości, przechadzającego się ulicami neonowej Techno Warszawy i zacząłem zastanawiać się, czy to jest świat, w którym chciałbym żyć. Bo cyberpunk przestał być czystą fantazją. My w tej wizji Gibsona z implantami Neuralink i egzoszkieletami już jedną nogą stoimy. I czuję, że w pędzie ku realizacji tej wizji na globalną skalę zaczynamy tracić zdolność odróżniania człowieka od jego ekranowej, cyfrowej aproksymacji. Kiedy technologia pozwala na to, żeby wszystko działo się szybciej niż jesteśmy w stanie to przyswoić i przetrawić, empatia zdaje się zaczynać nam po prostu przeszkadzać. Odhumanizowanie drugiego człowieka jest świetnym mechanizmem obronnym, propagandowym, jest doskonałym mechanizmem mobilizującym przeciwko wrogom narodu, tym niepożądanym obcym, którzy nie pasują do tej czy innej wizji świata. Przerabialiśmy to już niejednokrotnie i czuję, że znowu jesteśmy w tym samym miejscu, z tą jednak różnicą, że tworzący tego typu narracje mają dzisiaj do dyspozycji niewiarygodnie lepsze narzędzia niż Goebbels w latach trzydziestych zeszłego wieku. Jeśli dziś na naszych ekranach serwowane nam jest coraz częściej tak zwany A I slop, czyli bezwartościowe, miałkie, pozbawione jakiejkolwiek wartości treści generowane masowo przy pomocy A I, jeśli codziennie pojawiają się coraz lepsze jakościowo, a przez to coraz mniej rozróżnialne od rzeczywistości deepfake'i, jeśli coraz częściej doświadczamy łatwości, z jaką można ukraść czyjąś tożsamość, to powoli stajemy się coraz mniej empatyczni, coraz bardziej oderwani od drugiego człowieka, coraz bardziej zamknięci i odcięci od swoich społeczności. W innych ludziach zaczynamy widzieć zasoby, coś, co można wyciąć, przesunąć albo skasować, jeśli stoi na drodze do naszego celu. Coś, co można dowolnie zmodyfikować, poprawić, zmienić, skrzywić, zniszczyć. Nawet wbrew woli twórców oryginalnego dzieła, czego doskonałym przykładem są wszystkie zadymy z Grokiem, któremu raz po raz pozwala się odpiąć wrotki i którego użytkownicy dostają wtedy w ręce doskonałe narzędzia upokarzania postronnych, nieświadomych niczego osób. Kolejnym, acz dalece bardziej brutalnym przykładem jest strzelanina na Bondi Beach. Używając growej nomenklatury do opisania tego dramatu, można dostrzec wyraźne podobieństwa pomiędzy mną, grającym w fikcyjną grę na mojej konsoli, a sprawcami tej tragedii w realnym świecie. Dwóch graczy P V P w trybie co-op zrespawniło się z zapasem broni i amunicji, żeby farmić doświadczenie, strzelając do postronnych uczestników plażowej imprezy. Czym to się różni od mojego doświadczenia w graniu w The Ascent na poziomie czystej mechaniki, na poziomie przestrzegania reguł zastanego świata i wewnętrznego kodu moralnego? Przykłady widać również w popkulturze, która niby jest satyrą, a mam wrażenie, że coraz częściej staje się jednak diagnozą. Tu ostrzeżenie, że pojawi się spoiler dla osób, które nie oglądały jeszcze finału trzeciego sezonu The Boys. Postać Homelandera zabija postronnego człowieka z tłumu, bo tamten śmiał rzucić w jego syna kubkiem z napojem. I najbardziej przerażające nie jest samo morderstwo, bo śmierci w tym serialu jest aż nadto. Najbardziej przerażająca dla mnie jest reakcja tłumu, który po chwili konsternacji zaczyna wiwatować i cieszyć się ze śmierci postronnego, bezbronnego człowieka. Ten cyfrowy, ekranowy, fanatyczny motłoch zaakceptował tę przemoc I jej efekty, bo ofiara przestała być dla nich człowiekiem, stała się przeszkodą, którą superbohater usunął według własnego uznania, postępując w imię uzasadnionego, zrozumiałego z punktu widzenia tego tłumu, wewnętrznie spójnego moralnego kodu. Bo kiedy drugi człowiek staje się tylko pikselem, łatwiej go, podobnie jak tenże piksel, zgasić. Łatwiej uznać, że nie czuje, że nie ma rodziny, że nie ma swojej historii. Staje się tłem dla kogoś, komu odjechał peron z rzeczywistością, ale za to ma w ręku narzędzia, które pozwalają mu niszczyć. I człowiek ten przestaje odróżniać świat z monitora od tego za oknem. Próby przypisania grom odpowiedzialności za przestępstwa popełnione w rzeczywistości widać od lat i wciąż nie ma żadnych przesłanek, że tak faktycznie jest. Śledztwa w sprawach strzelanin w Columbine czy Sandy Hook również zawierały błędne założenia o wpływie brutalnych gier wideo na sprawców tych tragedii. Rzeczywistość uległa jednak radykalnej zmianie pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy światu został zaprezentowany i błyskawicznie zyskał ogromną popularność ChatGPT. Nastąpił niesamowity wysyp narzędzi do naginania rzeczywistości, czy wręcz tworzenia jej od podstaw, choćby tylko na potrzeby naszych ekranów. Ale przecież właściwie wyłącznie poprzez ekrany doświadczamy i interpretujemy obecnie nasz świat. Dotarliśmy do momentu, kiedy stworzenie dowolnej narracji pasującej do wizji czy korzyści którejkolwiek osoby lub organizacji na świecie staje się tak banalnie proste, jak napisanie kilku zdań w odpowiednim miejscu na ekranie. I żebyśmy mogli dalej dobrze funkcjonować, poczucie wspólnoty i empatia do innych istot, z którymi dzielimy ten świat, oraz umiejętności radzenia sobie z codziennymi trudnościami powinny stanowić fundament wszystkich naszych działań. A tak nie jest. Dorota Masłowska już w dwa tysiące ósmym roku w swoim dramacie Między nami dobrze jest pisała o hołdach pikseli na polskim Śląsku. Ta genialna gra słów wspaniale łączy hałdy węgla z hołdem składanym cyfrowej iluzji. Postaci jej dzieła grzebią w tych pikselowych śmieciach w poszukiwaniu jakiejkolwiek tożsamości, własnej, codziennej, zbiorowej. Mam wrażenie, że wszyscy grzebiemy dzisiaj w takich hołdach, szukając siebie, szukając drugiego człowieka, ale coraz trudniej jest nam go znaleźć, bo obraz staje się coraz bardziej rozmyty, coraz bardziej przesycony filtrami, coraz bardziej odrealniony. Wszystko stało się zbiorem pikseli, które można dowolnie przemielić przez dowolny algorytm. A czymże jest ten nasz świat, jeśli nie zbiorem pikseli właśnie, skoro nie pozwalamy sobie zajrzeć głębiej niż ekrany naszych urządzeń? Wracając do The Ascent, nie jestem w stanie przejść tej gry inaczej niż założyli to jej twórcy. Myślę więc, że albo zarzucę dalsze granie, albo pogodzę się z tym, że będzie to powodowało jakiś we mnie dyskomfort. Skoro nie mogę grać według moich zasad, to ten mój wewnętrzny paladyn chciałby wycofać się z tej gry, chciałby, żeby te cyfrowe ludziki, choć są tylko wynikiem pracy programistów, miały jednak możliwość przeżycia tego swojego wirtualnego dnia. Może to banalne, może naiwne, może trochę zdziadziałe.
Wydaje mi się jednak, że ten opór przed traktowaniem drugiego człowieka jako zbiór pikseli na ekranie jest jedną z ostatnich rzeczy, które sprawiają, że wciąż jeszcze jesteśmy ludźmi. Zostawiam Was z taką myślą. Kiedy ostatni raz za kolorowym awatarem w serwisie społecznościowym dostrzegliście drugiego człowieka? Spokojnego myślenia. Czuwaj.